Okej. Panie prezesie, dlaczego mecz pucharowy ma się odbyć bez kibiców?
Panie redaktorze, szanowni Państwo, jest mi niezmiernie przykro poinformować Państwa, że mecz pucharowy, który będziemy rozgrywali w sobotę o godzinie czternastej na naszym stadionie, na Euroboisku, odbędzie się bez kibiców z dwóch ważnych powodów. Po pierwsze, z powodu tego, że w tym samym dniu rozgrywamy turniej, ogólnopolski turniej juniora młodszego. Przyjechały do nas, przyjeżdżają do nas, przepraszam, drużyny z całej Polski, z Poznania, z Bydgoszczy i z odległego również Wrocławia. Także mamy tutaj drużyny młodzieżowe, które liczą się na arenie polskiej i myślę, że wybaczą nam ci młodzi piłkarze, że od między godziną czternastą a szesnastą zrobimy przerwę właśnie na ten mecz pucharowy, który będziemy, myślę, rozgrywali na Euroboisku.
Czyli mecz się odbędzie, a co z tymi kibicami, którzy jednak przyjdą? Będą chcieli się dostać.
Sytuacja ta dotyczy przede wszystkim płyty głównej naszego boiska. Wystąpiliśmy do K O Z P N z wnioskiem do Wydziału Gier, z wnioskiem o to, aby przełożyć mecz pucharowy ze względu na stan murawy. Murawa jest przygotowana zarówno do sezonu, jak i do przewidywanych dwóch spotkań międzynarodowych, które mają być rozgrywane w ramach turnieju U E F A. To jest turniej organizowany pomiędzy czterema drużynami narodowymi U siedemnaście, więc myślę, że dla Koszalina będzie to ciekawa gratka, przede wszystkim piłkarska, zobaczyć cztery reprezentacje na naszym stadionie. Do tego czasu musimy przygotować zarówno murawę, a jak wiemy, wegetacja jeszcze za dobrze nie ruszyła. No i ten stadion na dzień dzisiejszy, zgodnie zresztą z decyzją gospodarza tego stadionu, no nie jest przygotowany do tego, abyśmy o tej porze prowadzili rozgrywki piłkarskie na murawie. Zresztą trenujemy również na Euroboisku, nie trenujemy jeszcze na trawie. I to stąd też powód taki, zwracaliśmy się do K O Z P N-u o, z takim wnioskiem o to, aby przełożyć mecz pucharowy, aby można było przygotować murawę na, ten, na te spotkania międzynarodowe. Niestety, spotkało się to z odmową, nie wiem dlaczego, być może z perspektywy Wałcza widać inaczej Koszalin niż z perspektywy Koszalina kibiców, zarówno Bałtyku, jak i Gwardii. Ja z góry chciałbym przeprosić wszystkich kibiców, bowiem, tak jak już wspomniałem wcześniej, ze względów organizacyjnych nie jesteśmy w stanie e, zabezpieczyć funkcjonowania e, Euroboiska w układzie derbów Koszalina.
A co z meczem dla Oliwki Lisewskiej?
Planowaliśmy, że ten mecz pucharowy będzie rozgrywany właśnie dla mm, Oliwki Liseckiej, że dochód z tego meczu przeznaczymy na ten cel. Nie uchylamy się w żaden sposób od tego działania. Mogę tutaj publicznie powiedzieć, że podjęliśmy decyzję jako zarząd, że najbliższe trzy mecze ligowe, które będziemy rozgrywali, będą to mecze biletowane i cały dochód z tych trzech meczy będzie przeznaczony właśnie na rehabilitację i dalsze leczenie Oliwki. Także życzymy jej bardzo dużo zdrowia, a wszystkich kibiców, zarówno Gwardii, jak i Bałtyku, w ogóle kibiców Koszalina, zapraszam na te trzy nasze najbliższe spotkania. Chciałbym przypomnieć, że rozpoczynamy dwudziestego trzeciego marca. Zapraszam wszystkich do tego, aby wziąć udział i czynnie wzmocnić konto, a przez to pomóc Oliwce zarówno w zdrowiu, jak i rehabilitacji.
Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.